Cześć kochani, witam Was serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj troszkę pokrzyczę na co niektóre osoby z branży, ponieważ dzieje się niedobrze, są błędy niewybaczalne w zawodzie wizażysty, które się dzieją codziennie i bardzo chcę pomóc tutaj tym filmem nie tylko wizażystom, ale przede wszystkim klientkom, które niestety spotykają takich wizażystów. I wiem, co niektórzy, tym bardziej nowe osoby, które tutaj wpadły przypadkiem na ten kanał, mogą sobie pomyśleć, kim ona jest, że ona się tak wymądrza i mówi komuś, jak ma żyć i jak ma postępować czy pracować. Słuchajcie, w tej branży naprawdę siedzę już długo, paręnaście dobrych lat czynnie pracuję w tym zawodzie, malowałam ogromną ilość klientek w swoim życiu i sama też uczę wizażystów w kilku szkołach, prowadzę mnóstwo warsztatów i potrafię wyłapać te błędy. Słucham Waszych opowieści, Waszych komentarzy, opowieści klientek i niektóre są po prostu niedopuszczalne, to co się dzieje. Więc dzisiaj zapraszam Was na bardzo ciekawy, mam nadzieję, merytoryczny i bardzo ważny film. Zaczynamy. Klientko, jeżeli usłyszysz od wizażysty, że na Twojej twarzy nie da się czegoś zrobić, że Twoich oczu się nie da pomalować, Twoich ust i tak dalej, to znak, że źle trafiłaś. Ponieważ oczywiście można być początkującym wizażystą i nie wiedzieć niektórych rzeczy, nie mieć wystarczających umiejętności, aby coś wykonać. Czasem jest trudniej, faktycznie. Ale nigdy nie możesz usłyszeć, że na Twojej twarzy nie da się czegoś zrobić. Bo słuchajcie, niedopuszczalne jest budowanie czy tworzenie komuś kompleksów. A nie da się to jest synonim nie potrafię. Więc można powiedzieć, że i pani co, ja dopiero się uczę, dopiero rozwijam swoje umiejętności i tutaj byłoby mi trudniej, nie znam jeszcze tej techniki. To jest zdecydowanie lepsze niż powiedzieć, że pani oka się nie da pomalować. Słuchajcie, taka biedna kobieta, ja miałam mnóstwo takich klientek, które przychodziły do mnie, siadały i one już tak po prostu siedziały takie skrępowane i wtedy padał tekst. O, ja nie wiem, czy pani mnie pomaluje, bo ostatnio byłam u jednej wizażystki, ona powiedziała, że mojego oka się nie da pomalować. Słuchajcie, no, jak tak można? Ta biedna kobieta, to ona prawdopodobnie przestała się w ogóle malować, bo bez sensu, skoro profesjonalistka jej powiedziała, że jej oka się nie da pomalować, skoro ona nie potrafi, no to co dopiero ona się ma, no nie będzie się męczyć, więc nie będzie się malować. I ona cały czas będzie myśleć, że ona ma jakieś złe oczy, coś jest nie tak.
Słuchajcie, klientki do nas przychodzą nie dlatego, że mają przeidealną cerę, wszystko jest piękne, wielkie oczy, wielka powieka, ogromne usta a la Angelina Jolie i tak dalej. Nie, klientki do nas przychodzą, bo właśnie czegoś nie potrafią zrobić. Mają głęboko osadzone oko, mają trądzik, mają jakiś problem ze skórą, nie zawsze jest wszystko idealnie, ale my nigdy nie możemy wprowadzić klientkę w jakiś kompleks, wytykając jej coś takiego, bo to nie jest żadna wada, to jest normalne, to jest ludzkie, to jest po prostu inna budowa i może jest trudniej, ale tym lepiej, bo tym piękniejsze efekty możemy osiągnąć. Ale wizażysta, który mówi klientce nie da się, to jest dla mnie niedopuszczalne. Klientka nigdy, przenigdy nie powinna usłyszeć od wizażysty, taka osoba nie powinna się nazywać wizażystą, że z jej twarzą czegoś się nie da zrobić. Możecie sobie tak pomyśleć, możecie się przestraszyć, możecie mieć trudności, ale klientka nigdy nie powinna tego odczuć. Kropka. Wykrzyknik. Następny temat. Brak higieny. I wiem, że dużo osób na to nie zwraca uwagi, no bo jednak ważny jest efekt, czy makijaż jest piękny, jak w tym wyglądamy. Nie, higiena jest ekstremalnie ważna. W obecnych czasach, w tym wszystkim, co się dzieje teraz, mamy świadomość tego, że są jakieś wirusy, bakterie, coś się dzieje, tego nie widzimy, a to jest to niebezpieczne. Niestety, o dziwo w zawodzie wizażysty czy w innych tego typu zawodach ta świadomość jest dużo, dużo niższa. To jest dla mnie coś strasznego. Jest takie przeświadczenie, że jeżeli nic nie widać, przecież wszystko jest ok, klientka ładnie wygląda, nic się tam nie dzieje, no to przecież tam nie ma żadnych bakterii. Słuchajcie, ludzie są nosicielami i o tym nie wiedzą. To nie jest powiedziane, że klientka ma opryszczkę, ją widać, no to okej, zadbamy o higienę, ale nic się nie dzieje, więc nie, to już bezpośrednio używamy wszystkich produktów, bo po co tam przecież nie ma nic. Nie, ona może być nosicielem, to może być jakiś początkowy stan i będziemy przenosić to wszystko na każdą klientkę. Jeżeli widzicie, że przychodząc do wizażysty, widzicie, że pędzle są brudne, że coś jest niedomyte, że gąbka na przykład jest jakaś brudna, odbarwiona, że wizażysta nie dezynfekuje rąk przed tym, jak podchodzi do pracy, do nas, zanim nas przygotowuje do tego makijażu. A najgorzej, jeżeli widzicie, że bezpośrednio używa produktu, na przykład nakłada krem czy jakąś bazę, czy pędzlem, palcem, czy czymkolwiek z opakowania. Absolutnie nie. Nieważne, czy wcześniej zdezynfekował ktoś ręce, czy nie. Tego się absolutnie nie robi. W wszystkich mokrych produktach bakterie się mają świetnie, one się tam rozmnażają, tworzą całe kolonie. Po prostu świetna impreza dla nich. My ich nie widzimy, one tam są i zakładają rodziny. I słuchajcie, my to przenosimy wszystko na klientki, więc absolutnie nie może być takiej sytuacji, że nakładamy coś bezpośrednio. Jak widzę, jak ktoś rozkręca pomadkę Bierze pędzelek, pomadka, jeszcze jak pędzel jest czysty, nakłada raz pomadkę, można jeszcze to jakoś odpuścić, słuchajcie. Ale pomadka, usta, pomadka, usta, to jest tak samo jakby bezpośrednio użyć pomadki. Tu jest śluzówka, tu jest mnóstwo bakterii, mnóstwo chorób. Wszystko, co możemy przenieść, po prostu znajduje się też tutaj, na rzęsach, wszędzie na skórze. Jeżeli używamy bezpośrednio produktów i ktoś do Was się zbliża bezpośrednio produktem na twarz, uciekajcie. Uciekacie jak najszybciej, bo wizażysta może Wam powiedzieć, że jeszcze nigdy nikogo niczym nie zaraził. Możecie być pierwsze, a później każda klientka następna również będzie zarażona. To jest niedopuszczalne, naprawdę absolutnie niedopuszczalne, żeby ktoś robił coś takiego. To jest bardzo duży błąd i to nie powinno się dziać. No i chyba ostatni już punkt, ale też jest bardzo ważny, to negatywny wpływ na samopoczucie klienta. Czyli jeżeli przychodzicie na wizytę do wizażysty i czujecie się źle, ponieważ widać gołym okiem, że wizażysta ma bardzo zły humor, jest marudny, czymś się denerwuje, nie wiem, przeklina, bo jest zdenerwowany, ma ewidentnie zły dzień, to Wam się to udziela. I ja wiem, że jesteśmy tylko ludźmi. Ja sama nie jestem chodzącym słoneczkiem każdego dnia, ale praca nie jest miejscem, gdzie pokazujemy nasze problemy i nie przelewamy tego na klientkę. My jesteśmy gąbką, która chłonie ewentualnie stres, negatywne emocje od klientki, ale wypuszczamy te dobre. Jesteśmy jak drzewo na przykład, tak? Klientka musi przede wszystkim się poczuć dobrze wychodząc od nas. To, że będzie miała piękny makijaż, to nie znaczy, że będzie się czuć pięknie. Ona musi się czuć właśnie tak pozytywnie, musi się czuć dopieszczona, nie możemy jej wypominać właśnie tych wad, to co było w pierwszym punkcie, ona nie może wyjść jakaś nieszczęśliwa od nas. Emocje się udzielają, więc my możemy mieć fatalny dzień, ale jeżeli kochamy swoją pracę, to to nie powinno stać na przeszkodzie. Powinniśmy normalnie pracować, cieszyć się z tego, że robimy to, co kochamy, na tym możemy zarobić, mamy klientkę, dla niej to jest jakiś ważny dzień, na przykład jest to klientka ślubna. No nie wyobrażam sobie, żeby po prostu wizażysta się zachowywał w ten sposób, no dobrze, proszę usiąść, pani ma dzisiaj bardzo zły dzień, pani ma ślub, no ja takie problemy mam, bo coś tam. Nie, naprawdę, absolutnie czegoś takiego nie może być. To się chyba dotyczy każdego zawodu i ogólnie ludzi, tak? Mamy w Polsce taką mentalność, że no marudzimy, marudzimy. Na pytanie, co u ciebie, no to zawsze tam musimy sobie pomarudzić na wszystko, co się dzieje wokół. Jest na co marudzić, jest na co narzekać, ale słuchajcie, to jest moment, kiedy mamy się czuć pięknie, mamy czuć pozytywną energię, bo my działamy nie tylko tutaj na zewnętrzny wygląd, ale również na psychikę. Po prostu ktoś musi się czuć dobrze w tym, co my wykonamy na twarzy klientki, tak? Ma się czuć pozytywnie, ma być zadowolona, ma być szczęśliwa, ma się czuć pięknie.
I to by było chyba na tyle. Dla większości osób może to są bardzo oczywiste rzeczy, że w ogóle po co ja o tym mówię? Wierzcie mi, trzeba o tym mówić, bo takie kwiatki widuje się wszędzie, widuje się na pokazach bardzo słynnych wizażystów. To jest przerażające. Są osoby, które uczą i uczą nieodpowiedzialnie, właśnie też twierdząc, że no przecież jeżeli mi się nie zdarzyło nigdy kogoś zarazić, no to co tam, nie? Nie. Takich rzeczy nie może być. Zawód wizażysty to jest przede wszystkim bycie profesjonalistą, dbanie o klienta, dbanie o jego samopoczucie, umiejętność rozmowy z klientem, pracy z klientem. To jest punkt pierwszy. Jest też ta nasza taka pasja, nasze umiejętności, to wszystko jest ważne, ale dopiero nasz warsztat pracy, to czy czysto, pięknie wykonujemy makijaż, jest dopiero na którymś miejscu. Najważniejsze są te pierwsze elementy, czyli praca z klientem. Tutaj najważniejsze jest to, żeby ktoś się czuł zaopiekowany nami, tak jakby przez nas, żeby wiedział, że jesteśmy super profesjonalni, że dbamy o jej zdrowie psychiczne, o jej zdrowie ogólnie, no bo my pracujemy z tkanką ludzką. Tam są bakterie, drobnoustroje i to trzeba mieć wszystko świadomość, że to nie są tylko kosmetyki, to jest chemia, a to jest człowiek i to jest tkanka ludzka, więc nie możemy zaszkodzić, nie możemy niczym zarazić. Higiena jest bardzo ważna, wiedza o skórze, o chorobach skóry jest bardzo ważna i wtedy możemy dopiero pomóc klientce, a dodatkowo mamy piękną technikę wyuczoną przez lata, ale ten profesjonalizm to są właśnie te punkty, o których mówiłam, więc mam nadzieję, że pomogłam osobom, które chcą się zdecydować na wykonywanie tego zawodu, żeby już wiedzieli, czego absolutnie nie robić, i klientkom, które korzystają z tych usług, żeby wiedziały, że jeżeli coś takiego jest, to niedobrze i to nie jest profesjonalista po prostu. Dziękuję za wysłuchanie tego wszystkiego. Mam nadzieję, że pomogłam i zapraszam do dyskusji w komentarzach poniżej oraz na kolejne filmy. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia do następnego filmu.